Siemanko drodzy widzowie, witam was po raz kolejny na moim kanale. Kij w mrowisko wkładamy dzisiaj drugi raz, niestety z przykrością, ale wkładamy, bo temat sam się nawinął. Drodzy widzowie, spójrzcie, odpalamy sobie najnowszą wersję gry Tony. Odrobinkę przyciszę. Sami widzieliście logo Fuji Cupa. Co to jest fujicup? Powiemy sobie później, albo i w trakcie mojej e, bezscenariuszowej gadki, czyli zaś będzie bez ładu i składu, ale nie chce mi się pisać scenariuszy do tych odcinków, kręcę je na spontanie. Tak więc problemem dzisiaj dla mnie jest takim to, że zauważcie, gra Tony, czyli bohater ostatniego mojego filmu, bohater ostatniego mojego filmu na Silventure w tym roku został uwolniony. Został uwolniony, ale tylko wersja na małe Atari. I w tą wersję właśnie sobie teraz pogramy. Darmową, darmową wersję Tony'ego. O! Czekajcie chwilkę, muszę se, muszę se ogarnąć. Ja już chwilkę grałem oczywiście w tą grę, nie będę ściemniał, ale nie robiłem tego jakoś namiętnie. Po prostu, po prostu no, gra jest znakomita i na pewno poświęcę jej więcej czasu. Chciałem też, żebyście mi wybaczyli, bo w, do, do nagrania tego filmu używam po raz pierwszy emulatora, czyli gramy na D czterysta Mini tym razem. I muszę wam powiedzieć, najłatwiej, aj, najłatwiej było mi podłączyć do Grabera, żeby sobie grać i spróbować z wami gadać. To miał być film o Tonym, ale chciałem to zrobić w formie live'a. Niestety nie mam na to czasu, nie mam czasu na to, żeby z wami dyskutować, bo zauważcie, że pod ostatnim filmem niestety jeszcze nie zacząłem odpisywać na komentarze, bo troszeczkę, troszeczkę mnie to przerosła cała sytuacja pod względem takim, że zaraz po publikacji tamtego filmu poprzedniego rozchorowałem się i nie będę tutaj zdradzał szczegółów, po prostu nie miałem czasu na to, żeby wam poodpowiadać na wszystkie komentarze. A teraz jeszcze do, dochodzi do tego świąteczny czas, tak więc no na razie nie mam czasu podpisywać na komentarze, ale wszystkim bardzo dziękuję za, yy, za aktywność pod tym filmem. Dziękuję bardzo osobom, które wyraziły chęć pomocy. I taka mała aktualizacja do tego właśnie filmu jest taka, że cartridge z Tonym poleciał już do jednego z Was, do osoby anonimowej, która chciała pozostać anonimowa. Kolega mi po prostu nagra tego Tonego i wszystko będzie ok. Cartridge trafi do grubego, gruby będzie szczęśliwy, ja również. Co chciałem powiedzieć? Tak jak mówię, temat do tego filmu napatoczył się sam, bo... Ale świetna gra. Temat się sam napatoczył. Jak wiecie, jak żyjecie troszeczkę w tym retro świecie, doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że od zeszłego roku Bocianu z Borsukiem i paroma innymi osobami e, otworzyli taki fujicup, to się nazywa, czyli konkurs dla autorów gier, które wychodzą na małe Atari. Po prostu chcą zachęcić ludzi do pisania gier i do nagrodzenia ich kaską. E, W zeszłym roku była pierwsza edycja tego konkursu. Kurde, chyba źle idę, ale no dobra, wrócimy. Jakoś nie, nie potrafię, wybaczcie mi, wybaczcie mi, nie potrafię zebrać myśli i grać jednocześnie, a nie chcę tego filmu ciąć. Dobra, przechodząc do meritum sprawy.
Doskonale wiecie, gra Tony wyszła na Commodore sześćdziesiąt cztery, na Amigę, na Atari X L X E. Ostatnio pojawiła się wersja, chyba też na Silly Venture zaprezentowana, na Atari S T i wszystkie te wersje tej gry są płatne. Tony był normalnie grą komercyjną, a fujicup, wyobraźcie sobie, to jest konkurs na najlepszą grę na Atari, ale darmową. Tak, moi drodzy, na grę darmową. Wszyscy wiedzą, ja i wy, że Tony to naprawdę znakomita gra. Naprawdę znakomita, bo uwielbiam w nią sobie tak pykać. Tak jak mówię, żadnych osiągów jeszcze tutaj nie mam w tym tytule, ale, ale uczę się, będę grał. Może przejdę też kiedyś na jednej blaszce, tak jak się Borsuk chwalił, że potrafi tą grę przejść na jednej blaszce i pewnie to zrobił na swoim live'ie. Nie wiem, nie widziałem, ale skoro on tak mówi, jest prograczem, także na pewno tak było. Ja takim fachowcem nie jestem. Dobra, usuniemy tego netoperka. O, przeszliśmy do katakumb. Nie wiem, czy to była ta właśnie... O, widzicie, to jest ta zmiana względem względem normalnej wersji gry, tej płatnej, którą mieliście okazję kupić w boksach na małe Atari. To to, że ta wersja wypuszczona za darmo, to nie jest ten Tony, którego kupujecie za grube pieniądze w Retroniksie. Mówię tu o wersji na małe Atari. Ale, drodzy widzowie, ta wersja jest nie dość, że poprawiona, to jeszcze jest rozszerzona. Poza wspaniałym ekranem tytułowym z Fujicupem, chłopaki postanowili wersję na małe Atari rozszerzyć, czyli połączyli dwie gry, Tony'ego i grę Go Tony Go. Jak widzieliście, pomiędzy etapami jest gra sześćdziesięciosekundówka minigierka, czyli Go Tony Go. Połączyli tę grę w jedną, jeszcze bardziej ją urozmaicając, co mi się akurat bardzo podoba, bo naprawdę jest to według mnie świetny pomysł. I gierkę wypuścili za darmo, po to, żeby móc wziąć udział właśnie w konkursie Gdzie tu? W konkursie fujicup. Dlaczego to zrobili? I czy to jest fair zagrywka? To właśnie sobie będziemy dyskutować pod tym filmem na, na ten temat. Fakty są takie. Tony na wszystkie platformy, na jakie wychodzi, jest płatny. Tak samo na małe Atari. Tony jako jedyny z wszystkich platform staje się free na małe Atari. Dlaczego? Możemy sobie szybko odpowiedzieć na to pytanie. Spójrzcie. Do Fuji Cupa e, można wystawiać gry darmowe, które każdy, yy, każdy juror i publiczność może w nie zagrać, głosująca. Wejdźcie sobie na stronę fujicup kropka p l, tam masz, macie wszystko ładnie rozpisane. Informacje o konkursie, proszę zobaczyć. I spójrzcie, jakie są nagrody w tym konkursie w tym roku. Ja nie pamiętam, jakie były w zeszłym, chyba ciut niższe, ale spójrzcie, ile się już uzbierało kasy dla potencjalnego wygranego tegoż konkursu. Nagroda jury. Aktualna pula jedenaście tysięcy trzysta czterdzieści osiem złotych. Za pierwsze miejsce jest obecnie sześć tysięcy osiemset osiem złotych. Dodatkowo jest nagroda publiczności, czyli my, zwykli szarzy mm, ludzie, którzy wpłacą jakąś tam ma, ma, mały, duży datek na cel Fuji Cupa, gdzie jego pula wtedy wzrasta, też mo-, by, możecie być głosującymi w tym konkursie. I spójrzcie, nagroda publiczności to za pierwsze miejsce to jest tysiąc dwieście złotych, za drugie sześćset, za trzecie dwieście. I czy wy, drodzy widzowie, widząc to, umiecie odpowiedzieć mi na pytanie, dlaczego wersja, tylko i wyłącznie wersja na małe Atari została darmową wersją i to jeszcze dodatkowo rozszerzoną o ten e, Go Tony Go? Dobra, powiem wam moje zdanie na ten temat. Dla mnie ta cała sprawa e, śmierdzi tylko i wyłącznie jednym. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi zawsze o kasę. I nie dość, że autorzy gry, fantastyczny tytuł, nie pod, w ogóle nie mam zamiaru tego podważać, fantastyczny tytuł, zasługujący na to, żeby wspierać autorów tej gry. Autorzy gry Tony, w cudzysłowie, nachapali się u Retronicsa e, za wersję płatną Tony'ego. Nie wiem, ile tych boksów zeszło, ale coś tam zeszło, bo gra jest naprawdę bardzo popularna i tak jak powtarzam po raz kolejny, jest zajebistą grą. Też chciałem mieć tego boksa.
Nachapali się. Nie wiem, ile tam kasy z tego, nie mam <laughs> niestety dojścia do takich danych. W każdym razie na pewno coś tam im kasy skapło z Retronicsa, z wydania gry Tony na małe Atari. Boksy przestały schodzić, bo wiadomo już yy, środowisko się, jak to mówi, yy, nachapało. To buch, kolejny skok na kasę, bo tak to nazywam. Yy, skok na kasę autorów gry Tony'ego to jest właśnie to, że biorą udział w Fujicupie. Zobaczcie sobie, czy to jest uczciwe według, yy, według regulaminu. Według regulaminu to jest uczciwe, bo spójrzcie, warunki udziału w konkursie. Gra uruchamia się na Atari, gra nie jest kopią istniejącej gry, czyli na przykład taki Robo, jak tutaj piszą, sto dziewięćdziesiąt osiem albo Boulder Dash czterysta trzydzieści dwa. Gra nie jest nowszą wersją starszego kodu gry z jakimiś usprawnieniami. W grę da się zagrać, nie jest to technologicznym demem. Gra musi być udostępniona do pobrania nieodpłatnie w sieci, aby możliwe było jej przetestowanie przez głosujących i jury. Gra ma znanego i określonego autora, którego można w przypadku wygranej wiedzieć, do kogo się zgłosić. I, i jury podejmuje ostateczną decyzję o dopuszczeniu gry do konkursu. Hmm. Tak więc regulamin jest jaki jest, ale jest postanowienia końcowe. Regulamin jest jeszcze dopracowywany i może ulec zmianie. Domyślam się, domyślam się, że w tym roku już nie ulegnie zmianie, ale zastanawia mnie to, co jurorzy, którzy należą do tego słynnego jury, czyli Bocianu, Borsuk, Larek, Nekroskop, Repip, Retrofilon, Salmax i Sikor, myślą o tym takim skoku na kasę autorów Tony'ego. Co oni o tym myślą? To mnie właśnie bardzo ciekawi. W każdym razie, drodzy widzowie, spójrzcie, jakie, z jakimi grami będzie konkurować jeszcze Tony. Tony będzie konkurować z Go Tony Go, hmm, czyli z tą mini grą włożoną do tego Tony'ego Montezumas Gold. I jest jeszcze tu kilka gier i muszę wam powiedzieć, że właśnie strasznie zalegam z tymi tytułami. Gdzieś tam widziałem coś na YouTubach, ale mało co z tych gier grałem. W Tony'ego troszeczkę.
Q B Fox, e, Twist of Souls, Demos Underworld, Rough in Trouble, gra Shantiego. I to był, można powiedzieć, taki zakulisowy faworyt. Także zastanawiam się, co Shanti myśli na ten temat. Tak samo tutaj gra F szesnaście Falcon Strike, e, symulator lotu pana Jarka, też mnie interesuje. Mafia, e, Osotos, Firefighter Tobik dwa, Auf Wiedersehen Monty, świetna konwersja. Technical Difficulties No Internet, aka Dino Crisis, e, Galagish, o, to bym musiał pograć, ciekawe, domyślam się, że to jest Galaga na mało Atari, jakaś ulepszona, to co muszę pograć. Robots Rumble, to też jest konwersja jakiejś gry. Agent Wonder, Mikey, Shift, Flash Beer od Larka. Hmm, Larku, co o tym myślisz? Bobber Dash, Run Fox Run, Anti-Air, Code Brown, Jail? A, no, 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 kojarzę niektóre tytuły. Dons, Fly Hunter, Tetris jakiś nawet fajny wyszedł, widzę. Xonix, dobra, dobra. Gunner, Chase Me, hmm, Danger Adventurer, Boże, jak ja mówię po angielsku zajebiście. I Cyborg Warriors. A, to, to pamiętam grał Borsuk. To jest coś takiego a la Zybex. No nawet fajny tytuł. Sam, sam jeszcze w to nie ciupałem. I Last Party Boxing, czyli to pierwsza gra, która wyszła w tym roku na Last Party, czyli pierwszym party, jakie się odbywa w roku atarowskim. W każdym razie widzicie, jaka jest konkurencja. Jest kilka naprawdę zajebistych od samego początku darmowych gier. Wyobraźcie sobie, że taki Shanti na przykład też mógłby swoje gry wypasione e, wrzucać najpierw e, odpłatnie, żebyście mu hajsungiem go wspierali, bo na pewno by byli chętni, żeby kupować jego gry. Ale nie, Shanti wszystkie swoje gry, wszystkie? Mogę się mylić, ale wszystkie, ale swoje gry udostępnia jako darmowe. Drodzy widzowie, i co myślicie na ten temat? Bardzo mnie to interesuje, a ja po świętach, albo może nawet w trakcie świąt wątpię, ale po świętach postaram się odpowiedzieć na komentarze właśnie pod tym filmem i pod poprzednim, bo tak jak to mówiłem, mamy busy time i drodzy widzowie, świąteczny time, chorobowy time.
Jak widzicie, ja sobie jeszcze chwilkę pogram w Tony'ego, bo to jest naprawdę dobra giera. I nie fair byłoby teraz nie docenić tego tytułu, ale czy fair, ale czy fair według was autor się zachował wobec innych autorów, którzy, którzy swoje gry udostępnili już dawno za darmo? Z tą myślą was zostawiam, drodzy widzowie. I do zobaczenia w kolejnych filmach. To byłem ja, Renton. Trzymajcie się, mordy. I na koniec tylko dodam wesołych świąt.